Idźcie i głoście! To jest rozkaz! W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Kochani, uroczystość Trójcy Świętej i ciężko się mówi o Trójcy, dlatego że jest to niełatwe w wyjaśnieniu, więc postaram się użyć takich trzech drobnych obrazów i są to takie moje obrazy, nie jest to jakaś taka wielka teologia, więc kochani, w imię Ojca zobaczcie, że Ojciec, Bóg Ojciec jest tym, który stwarza, jest tym, który daje przykazania, czyli daje pewne drogowskazy, żebyśmy wiedzieli, w jaki sposób mamy postępować, więc Ojciec jest jakby taką głową, głową, yy, rozumem, dzięki któremu właśnie kierujemy naszym życiem, dzięki czemu wiemy, w którym kierunku mamy iść, postępować. Ojciec jest odpowiedzialny, więc właśnie w odpowiedzialności pokazuje nam, cóż mamy czynić. W imię Ojca i Syna. Syn, serce. Zobaczcie, kiedy przyjmujemy Komunię Świętą, przyjmujemy ciało Chrystusa, no to tak właściwie jednoczymy się z Bogiem. Czyli Syn jest tym, z którym jesteśmy zjednoczeni. Dzisiaj Ewangelia nam mówi, a oto ja jestem z wami przez wszystkie dni aż do skończenia świata. Jezus chce być z nami w łączności. Jego misją jest zawsze prowadzić nas właśnie do Ojca. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Ramiona, Duch Święty. I tak mi to wskazuje na taką pewną otwartość. Duch Święty jest duchem właśnie, który jest otwarty. On jest tym, który nas uświęca. On jest tym, który pomaga nam dawać świadectwo. A dzisiaj w drugim czytaniu słyszymy o tym, że Duch Boży, On nam nadaje tożsamość. On nam mówi, kim jesteśmy. Jesteśmy dziećmi Boga. Jesteśmy dziedzicami. Czyli ja wiem, kim jestem. Wiem, skąd pochodzę i dokąd zmierzam. To jest właśnie Duch Święty, który nam to właśnie pokazuje. Czyli to jest cała Trójca, trzy osoby i jeden Bóg. Czy ja coś mówiłem o rozkazie? Kochani, bo Ewangelia mówi nam nie o zachęcie, nie mówi nam o tym, co dobrze, żebyśmy robili, ale mówi nam o rozkazie. W ogóle pan kościelny włączył głośnik na zewnątrz i teraz <laughs> będziemy słyszeli troszkę z mszy świętej, ale dzięki temu zdążę komunikować. Ale to tak na marginesie. Więc mamy rozkaz, żeby iść i głosić, iść i nauczać, iść i czynić uczniów. Oczywiście w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego, udzielając im chrztu, wprowadzając ich w życie Trójcy, kochani, bo Trójca to jest właśnie też, to są relacje Ojca, Syna, w Duchu Świętym. To jest niesamowita właśnie głębia. I my jesteśmy zaproszeni do tego, żebyśmy budowali właśnie z Bogiem takie, takie relacje. Dlatego Kościół ma misję, żeby zapraszać do tej głębi. Kościół ma misję, żeby wychodzić, żeby iść i ewangelizować, że to jest po prostu zadanie Kościoła. Misją, misją Kościoła jest ewangelizacja. Misją Kościoła jest drugi człowiek, do którego trzeba po prostu docierać, żeby on miał życie, życie w Bogu. To jest po prostu, to jest dla nas.
No to poszliśmy. Wczoraj właśnie była ewangelizacja uliczna na rynku rybnickim. Wyszliśmy. Z trzydzieści mniej więcej osób wyszło ze wspólnoty Jezusa Miłosiernego i osób takich, które po prostu chciały wyjść. Kochani, przepiękne doświadczenie. Ja widzę, że kiedy my idziemy z Ewangelią, kiedy idziemy, żeby mówić o Jezusie, ludzie naprawdę chcą rozmawiać. To nie jest tak, że oni są zamknięci. Jeżeli potrafimy jakoś umiejętnie do nich zagadać, jakoś tak z taką otwartością, bez takiej nachalności, ale jakoś mądrze. Mieliśmy też Słowo Boże ze sobą, mieliśmy fragmenty właśnie z Pisma Świętego, mieliśmy takie świece, które wręczaliśmy, zapraszając właśnie do kościoła, że ktoś przychodził z tą świecą, w zamian dostawał też słowo, a tam trwała modlitwa prowadzona właśnie przez wspólnotę.
Dzisiejszą niedzielę obchodzimy święto Eucharystii Pana Miłosiernego Państwa Boga.
No myślę, że było pięknie. I kochani, no zagadując, co było dla mnie ciekawe, spotykałem na przykład młodych ludzi, którzy mówili, że nie wierzą w Pana Boga, ale pogadaliśmy jakoś tak fajnie, elegancko, z otwartością i kiedy proponowałem modlitwę, na przykład była grupa takich siedmiu osób, no to oni się modlili, w sensie robili znak krzyża, kiedy błogosławiłem, to przyjmowali też błogosławieństwo.
Odkryłem w łacinie Kościoła Poniedziałek nabożeństwo święci Eucharystą We wtorek modlitwa religijna Eucharystia
Także ja widzę, że są to jakieś takie pewne szczeliny, że Bóg o nich walczy.
Święci Dominik Książę
I to jest tak, że oni może nie przyjdą do kościoła, ale niech Kościół przyjdzie do nich.
katolicy nabożeństwa Ojca
To jest rozkaz Jezusa, to jest nasza misja, żebyśmy jako Kościół szli do innych, starali się to robić właśnie umiejętnie, starali się to robić mądrze, starać się jakoś do tego fajnie też przygotować, bo każdy z nas, kochani, jest ewangelizatorem, czyli jest tym, który niesie Ewangelię.
Czwartek uroczystość Kościoła Świętego Msza święta niedzielna. Nie będzie całości, ale troszeczkę odbyło się bardziej
Wczoraj, no tak, nie wiem, z dwanaście trzynaście osób z tej mojej grupy, gdzie chodziłem, osób, które napotykałem, oddało swoje życie Panu Jezusowi, zapraszając Go do życia.
kościoła. Zapraszam wszystkich na działu projekt słuchania świadków Polski Naka przekazać i przygotowaniu przekazać tysiąc sześćdziesiąt
Zapytałem, czy chcą stanąć w takiej decyzji, żeby zaprosić Go w swoje życie. Mówiłem, no jasne. No i dzieje się. I pięknie. Więc błogosławię was, kochani, żebyście mieli w sobie też taką odwagę i żebyście szli i głosili.
i odznaku K P.
W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego, więc niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty.
Dzień ten środę zapraszamy wszystkich świadków Eucharystii Kościoła wokół Kościoła.
Amen. I nie wiem jak wy, ale ja ruszam.
Można wtedy przynieść.